Witam. Czy są mężczyźni na sali? Którzy to są? Proszę, można zapalić światło na sali. Chciałem zobaczyć tych odważnych śmiałków, którzy dzisiaj zamiast sprzątać, zamiast kuźwa gotować, przyszli się bawić. Co to ma znaczyć? Pan tam, o, nie, ten pan wyżej. Ten, co pan myśli, że to nie do pana mówię. Pan taki siwy. Obok to jest małżonka? To nie jest małżonka. Tam z drugiej strony małżonka? Też nie. Aha, dlatego, dobra. Wszystko jasne. Ja nazywam się Łukasz i tak się przyjemnie złożyło, że w styczniu, moje drogie panie, otrzymałem nagrodę dla najseksowniejszego kabareciarza w Polsce. Tak się złożyło. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. To jest ta dobra wiadomość. Gorsza jest taka, że tę nagrodę przyznało mi czasopismo dla homoseksualistów Twoja Wazelina. Teraz przedstawię wam tę połowę piękniejszą, inteligentniejszą, no po prostu petarda. Wiem, że dzisiaj mężczyzn jest niewielu, ale to nie znaczy, że nie macie piszczeć, panowie. Oto przed wami Beata Kabzińska! Jest ryk, brawa, zadowolenie!
Dobry, dzień dobry, drogie panie moje kochane.
No krzyki zazdrości gdzie się pojawiły?
Najlepsza publiczność, bo kobieca publiczność, najlepsza. Ja się strasznie cieszę, że możemy dzisiaj dla was zagrać.
Tak?
A jeszcze chciałam zapytać o jedną rzecz, czy dobrze wyglądam i mam nadzieję, że podobam się paniom, bo nie wiem, czy panie wiedzą.
<laughs>
Ja wpadłam ostatnio na taką informację, że my kobiety podświadomie najpierw szykujemy się dla innych kobiet.
Tak jest, ja to też o tym słyszałem. Też o tym słyszałem, że tak, że w ogóle mi się w ogóle nie podobasz, a tu kobietą widzę, pani tutaj ślinka cieknie normalnie.
Tak? Złapałeś to? Dlatego...
<laughs> Więc ja chciałem powiedzieć, że Beata jest naprawdę cudowną osobą. Prywatnie to jest najbardziej uprzejma osoba, jaką znam, ale też jak widać, no podoba się facetom. Ostatnio też spodobała się jednemu, żulowi. Naprawdę, bo siedział na ławce i ona tak przechodziła, on tak patrzy na nią i mówi: proszę pani, pani jest taka piękna, chciałaby pani zostać moją żoną? Na co Beata, najbardziej uprzejma osoba, jaką znam, odpowiedziała tak. Podaję jakąś czynność, na przykład niech każdy klaśnie w dłonie, wszyscy razem krzyczymy tak, zróbmy to i wykonujemy tę czynność. Czy to jest jasne? Czy dla pani to jest jasne? Bo my się na razie tak poznaliśmy. Mogę poznać imię? Cudowne. Beata też. O, Beata też. Bardzo ładne imię. Beata też.
Cóż za piękne imię!
Beata też. To jest jakieś mongolskie <laughs> chyba. Beata też. Pani Beata też. Bardzo mi jest miło. Pani Beato. Beatko, mogę tak? Bo widzę, że ewidentnie coś iskrzy między nami. Ewidentnie też widzę, że przyszłaś bez męża, także jest coś... A moja żona została na Śląsku, także powyżej 200 kilometrów się nie liczy. To wszyscy wiedzą. Czy wszystko jasne, Beatko? Wiesz, o co chodzi? Dobra, no to próbujemy na początek coś prostego. Niech każdy klaśnie w dłonie. Dobra, powtórzymy. <laughs> Jeszcze raz, uwaga. Najpierw tak zróbmy to, potem ta czynność. Uwaga, niech każdy klaśnie w dłonie.
Słuchajcie, no mamy bardzo dużo czasu. <laughs> Damy radę. Jeszcze raz. Najpierw czynność. <laughs> Najpierw tak zróbmy, to potem czynność. Tak, Beatko, kumasz to. Masz to ogarnięte. Dobra. <clears throat> Niech każdy klaśnie w dłonie. Tak, zróbmy to. Jezu, pięknie.
Dzień dobry. Wino, czekoladki. Pan student do dziewczyny, tak? Czyli do chłopaka. 26,90.
Zapłacę bitcoinem.
Czym?
Bitcoin. Taka waluta, którą się zapisuje na przykład na serwerze. Ma pani serwer?
Tylko gołdę.
<laughs> Nie,
Co to za czasy nastały? Kiedyś jak klient chciał zapłacić zbliżeniowo, to się spódnicę podwijało. Ho. I wszyscy byli zadowoleni. Klient zadowolony, ja zadowolona. Całe osiedle zadowolone.
To pani mąż też musiał być zadowolony.
Mój mąż u mnie nie kupował.